Witam Was i zapraszam do obejrzenia prezentacji na temat czasowników nieregularnych. Wykład jest dosyć łatwy i jest przygotowany dla uczniów, którzy są na początku swojej drogi z niemieckim. Zanim przejdziemy do ściągi, to bardzo Was proszę o łapki w górę, oczywiście wtedy, kiedy Wam się ta prezentacja spodobała. Jeżeli uważacie za cenne moje prezentacje, to oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji, a będziecie zawsze na bieżąco z każdym następnym wykładem. Przed Wami już ściąga z czasowników nieregularnych. Takie bardzo, bardzo, bardzo nieregularne czasowniki, a więc takie, których tak naprawdę trzeba nauczyć się na pamięć i nie ma żadnej tam regularności w odmianie, to czasowniki, które znajdują się na dole slajdu, czyli haben, sein, wissen i nehmen. I mam dla Was bardzo dobrą wiadomość, jeśli chodzi o czasowniki haben i sein. Mamy na naszym kanale osobny wykład na temat odmiany tych czasowników z dużą porcją ćwiczeń, a więc jeżeli musicie się przede wszystkim nauczyć tych dwóch czasowników, to ukazuje Wam się link na górze strony. Wystarczy kliknąć i przenieść się właśnie do tej prezentacji, ewentualnie obejrzyjcie ten wykład, a w opisie pod wykładem znajdziecie ten sam link. A ponieważ odmiany tych czasowników, które są na dole w tabelce, trzeba nauczyć się na pamięć, to po prostu nic nie pozostaje mi innego, jak prośba, żebyście się przyjrzeli tym czasownikom i starali się je zapamiętać. Natomiast my przechodzimy do czasowników na górze, czyli do czasowników fahren, schlafen, sprechen, helfen i sehen. I teraz zwróćcie uwagę, że czasowniki nieregularne, no odmieniają się owszem nieregularnie, ale można tę nieregularność zapamiętać, czyli wtedy, kiedy czasownik będzie miał głoskę a, tak jak w przypadku czasowników fahren i schlafen, wówczas a zamieni się w a-umlaut, a a-umlaut czytamy e, czyli będzie ich fahre, du fährst, er, sie, es fährt. Ich schlafe, du schläfst, er, sie, es schläft. I co się okazuje? Że taka zmiana samogłoski rdzennej, czyli samogłoski w czasowniku, dotyczy tylko drugiej i trzeciej osoby liczby pojedynczej. Bardzo ważna wiadomość i bardzo dobra wiadomość. Wszystkie te czasowniki nieregularne odmieniają się w liczbie mnogiej regularnie. Czyli jeżeli pamiętacie, jak się odmieniają czasowniki, to liczbę mnogą macie z głowy, czyli odmianę do wir, ihr, sie, sie. Trzeba się jedynie nauczyć odmiany do zaimka du, er, sie i es. Przechodzimy do czasownika sprechen. Sprechen ma w środku e. W tym wypadku e zamieni się w i. To samo dotyczy czasownika helfen. E zamienia się w i. Czyli ich spreche, du sprichst, er, sie, es spricht. Ich helfe, du hilfst, er, sie, es hilft.
I jeszcze pozostał nam czasownik sehen, gdzie e zamienia się w ie. I tutaj taka moja podpowiedź. Jeśli stracicie orientację i nie bardzo będziecie wiedzieli, czy to tam się zmienia głoska na i, czy na ie, to radziłabym pisać i, ponieważ przykładów, gdzie e zamienia się w i, jest znacznie więcej. Tak naprawdę są dwa czasowniki, które trzeba zapamiętać z głoskami w środku ie. To jest czasownik sehen i lesen. Lesen to czytać. I po to, żebyście mieli trochę przyjemności i sprawdzili, czy rzeczywiście potraficie korzystać z tej wiedzy, którą Wam przedstawiłam na ściądze, przygotowałam kilka ćwiczeń. Mamy listę z czasownikami nieregularnymi, mamy również podane, jak te czasowniki się odmieniają. Trzeba do zdań odnaleźć tłumaczenie i odpowiedni czasownik w odpowiedniej formie wpisać. Na przykład mamy pierwszy przykład Er mit dem Zug nach Deutschland. Er mit dem Zug nach Deutschland znaczy on pociągiem do Niemiec. To na pewno już się domyślacie nawet bez tłumaczenia. Zdanie będzie znaczyło, czy on pojedzie pociągiem do Niemiec. Jechać to oczywiście czasownik fahren. A więc jak będzie, czy on pojedzie? Zaczynamy od czasownika.
Fährt er mit dem Zug nach Deutschland?
Świetnie. A teraz mamy następny przykład wie lange, a wie lange to?
Jak długo?
A więc szukamy takiego tłumaczenia jak długo i ostatnie słówko Wochenende, a Wochenende to weekend. Poszukaj takiego tłumaczenia.
Jak długo śpisz w weekend?
A więc jak będzie brzmiał czasownik spać odmieniony do zaimka du?
Schläfst. Wie lange schläfst du am Wochenende?
Świetnie. I tutaj zatrzymajcie w tym miejscu prezentację, rozwiążcie ćwiczenie i w momencie, kiedy będziecie gotowi, sprawdźcie z odpowiedziami. A tu przed Wami już odpowiedzi razem z tłumaczeniem w języku polskim. Przed Wami właśnie niespodzianka w postaci listy czasowników nieregularnych, których trzeba nauczyć się na początku Waszej przygody z językiem niemieckim. Jestem przekonana, że jeżeli czeka Was jakiś sprawdzian, klasówka z czasowników nieregularnych, a nauczycie się tych, które tutaj są przed Wami, to na pewno dostaniecie szóstkę. Mam nadzieję, że część przynajmniej czasowników zapamiętaliście. Ćwiczenie jest dosyć łatwe, należy tylko wybrać odpowiedni czasownik, ale żeby wybrać odpowiedni czasownik, to trzeba się domyślić, o co chodzi w zdaniu. Jeżeli ja mam er i ein Stück Kreide, to oczywiście muszę wiedzieć, co to znaczy ein Stück Kreide. Czy domyślasz się, co to znaczy?
Kawałek kredy.
Jakiego czasownika użyjesz? On bierze, czy on je?
Bierze.
No świetnie. A więc bierze to.
Er nimmt ein Stück Kreide.
Zastanówcie się nad dalszym doborem czasowników. Jak już będziecie gotowi z ćwiczeniem, to oczywiście znacie tę formułę, należy uruchomić prezentację ponownie i sprawdzić z odpowiedziami. Życzę oczywiście Wam samych szóstek ze sprawdzianów klasówek z czasowników nieregularnych. Pamiętajcie o tym, że możecie się tych czasowników nauczyć również z Quizleta. A link do Quizleta znajduje się w opisie pod prezentacją. Żegnamy się.
No musimy.
Auf Wiederhören. Tschüss.
Tschüss.